Dzień z Ewangelią.
Z Ewangelii według świętego Jana. Jan stał wraz z dwoma swoimi uczniami i gdy zobaczył przechodzącego Jezusa, rzekł: Oto Baranek Boży. Dwaj uczniowie usłyszeli, jak mówił, i poszli za Jezusem. Jezus zaś, odwróciwszy się i ujrzawszy, że oni idą za Nim, rzekł do nich: Czego szukacie? Oni powiedzieli do Niego: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: Chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka, i tego dnia pozostali u niego. Było to około godziny 10. Jednym z dwóch, którzy to usłyszeli od Jana i poszli za nim, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Ten spotkał najpierw swego brata i rzekł do niego: Znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa, i przyprowadził go do Jezusa. A Jezus, wejrzawszy na niego, powiedział: Ty jesteś Szymon, syn Jana. Ty będziesz nazywał się Kefas, to znaczy Piotr.
Święty Jan Ewangelista opisuje powołanie pierwszych uczniów Jezusa. Wśród nich był i on sam. Najpierw należeli do grona uczniów Jana Chrzciciela. Teraz przystali do Jezusa, prawdziwego nauczyciela. Doświadczenie pierwszego spotkania z Jezusem było tak silne i głębokie, że nawet po 70 ponad latach od tamtego wydarzenia, gdy Jan pisał w Efezie swą Ewangelię, pamiętał dokładnie, że było to około godziny 10, czyli według naszego sposobu liczenia czasu około 4 po południu.
Owocem tego spotkania było przeświadczenie, że znaleźli Mesjasza, czyli oczekiwanego przez całe pokolenie Izraelitów idealnego władcy z rodu Dawida, który zaprowadzi sprawiedliwe prawa w narodzie i będzie miłosiernie rozstrzygał wszelkie sprawy sądowe. Życie pokazało, że był on kimś znacznie więcej. Doświadczenie radości ze spotkania oczekiwanej osoby wiąże się z chęcią podzielenia się nią z innymi. Dlatego właśnie Andrzej, jeden z dwóch pierwszych powołanych przez Jezusa uczniów, zapragnął podzielić się nią ze swoim bratem Szymonem. W spotkaniu z nim Jezus zmienia mu imię na aramejskie Kejfas, czyli skała. Stąd potem grecki termin Petros, Piotr. Wyraża tym sposobem władzę, którą nad nim posiada, oraz misję, do której go przeznacza. Ma stać się fundamentem Kościoła, wspólnoty wiary, którą On, Jezus, pragnie na nim, niczym na skale, zbudować.
Dzień z Ewangelią.